Cześć, siemaneczko, moi drodzy, ja jestem Desu, a my dzisiaj gramy w One Night at Flumpty's dwa. To jest druga część, zobaczmy, co kryje się w drugiej części. To jest też niby parodia FNAFa dwójki z kolei. Ciekawe, czy będzie tak samo jajcarskie. <laughs> Dosłownie jajcarskie. Hehe. Jeżeli ktoś skumał żart, o co chodzi.
Welcome one and all to Flumpty Bumpty's. If your light's turned off, then you're safe.
Megafon?
If your lights are on, then they'll come find you and rip you a brand new face.
A, okej. To jest jakieś nagranie czy coś? Aha, jeszcze muzyczka gra! Jakaś klasyczna. Dobra, tu musimy też zwracać uwagę. Też widziałem kiedyś coś z tego. Ej, ale właśnie, tutaj jest różnica, patrzcie. A właśnie, trzeba ładować ten. Zapomniałem, kurde! E, różnicę zauważyłem, bo ja widzę, widziałem starą wersję. O, i tutaj też widzę różnicę. Tyle, że FNAFowa głowa cały czas Freddy'ego tutaj jest. Ale tak, tutaj na ścianie był prosiaczek z Kubusia Puchatka. A to był Luigi, gdzie ten kosmita tam pod ścianą. I nie możemy za długo korzystać z... No właśnie, to trzeba wyłączać, bo czerwony przyjdzie, jak w tamtej części. E, musimy patrzeć, gdzie oni się przemieszczają. To nie jest tak, że... O właśnie. To nie jest tak, że od razu dostanę jumpscare na twarz. Tylko mamy ten pasek na dole po prawej, w dolnym prawym rogu, który będzie się zapełniał. Jak on będzie pełny, to dopiero nam wyskoczą na twarz. Kamer nie możemy za długo używać, bo mamy tutaj w dolnym lewym rogu, widzicie. Wiecie teraz, o co chodzi. Baterię. I będziemy musieli restartować. Właśnie. Trzeba też na sowę patrzeć. O kurde, ale gdzie sowa leci? Dobra. Ogarnąłem. E, mi się wydaje, że ta część jest prostsza. Mm, myślę, że bardziej trzeba się skupiać na sowie. Bo jak oni tu będą, to szybko cyk cyk, nie? Cancel. Mamy pierwszą, czyli jeszcze pięć godzin. To jest jakaś instrukcja? We the people! Coś tam, coś tam. Nie widzę. Raz, dwa, pi. Kurde, to jest chyba przedszkole jakieś, a nie ten. Właśnie, tu jest jeszcze ten ziomek. Cancel.
Ta muzyka z tej płyty w ogóle. D A. Znaczy D A E. What? Jak, jak ja mam to czytać? O, sowa gdzieś leci. O, z lewej. A, jebła łbem i wróciła na miejsce. Na pisuarze siedzi dalej. O fuck. Dobra, polas. Oho. Ej. Czy powtórka z rozrywki będzie chyba? Chyba clown będzie do mnie zaglądał znowu. Niedobrze. Ciekawe, czy się doszukam jeszcze jakichś różnic w tej grze. Ej, bo wy nie widzicie tego Freddy'ego. Ups. Kamerka zasłania. Kurde. Kamerka zasłania. E, tutaj w miejscu mojej kamerki jest trofeum Freddy'ego na ścianie. Cancel. A właśnie, z tym clownem to tak jest, właśnie zapomniałem, że on nie będzie się tak e, wystawiał jak e, w jedynce. Tylko właśnie będzie przez to dziursko. Cztery godzinki. Na chillku, chyba. A nie będą później... O właśnie. <laughs> Zaskoczył mnie ten z prawej. Jeszcze klauna brakuje. Cancel. Dobra. Chyba sowa leci. Ale gdzie? Z prawej. Chyba zgaszę na chwilę. Bo może z clown zaraz wyskoczyć na mnie. Nie? Trzy godzinki. Tylko trzy godzinki. O, wiedziałem, że clown będzie. No, chowaj się. Muszę tu skancelować kogoś. O fuck. Jaki późny zapłon. Dobra. Gdzie muzyczka? Nie ma muzyczki! Tak fajnie było, przyjemnie. Cyk. Nie? Ale zaraz tu będziecie.
Oho, sowa gdzieś leci. Tyk. Idź. O, właśnie. Chowaj się. Dobra, dzięki. Ustawmy sobie z powrotem na sowę. Oni będą teraz częściej do mnie zaglądać. Właśnie. A jajco? Może klaun zaraz wyskoczy jeszcze. Jakieś niepokojące dźwięki. Dwie godzinki. Tylko dwie godzinki. A ten paseczek już jest prawie pełny <laughs> i muszę trochę uważać. Cancel. Charge off. O właśnie, bo jak rozładujemy baterię i wyłączymy światło, to nie mamy w ogóle zasilania, w ogóle prądu. I wtedy będzie nam się nie ładować nasz laptop z kamerą. Właśnie. O, sowa gdzieś leci. A! Znowu to jajco. Jak ten Golden Freddy, co się pojawia w jedynce. No. Ziomy. Teraz będzie tylko godzinka. Właśnie, znowu. Zauważyłem, że zasłaniam kamerką czas. Jest czwarta nad ranem. Ups. Musiałem ruszyć kamerą i ten. Zasłonić wam. Co to jajco się tak tutaj pojawia? Gdzie sowa? Okej. Okej. Zapomniałem, że jeszcze czerwony wychodzi. O kurde, <laughs> plasterki mi z oczu zrobili. To spróbujemy jeszcze raz. Ale wiecie co? Ja może przesunę kamerkę, żebyście widzieli to i owo. Więc byrby. Okej, chyba tak będzie dla was lepiej, co? Widzicie czas? Widzicie czas, okej.
Welcome one and all the Flumpty Bumpties.
Możemy wyciszyć muzykę.
You're safe.
Akurat z kolei z tej strony pojawił się przycisk Mute Song. Ja nie chcę. Jajco, zasłaniasz mi, ja nie wiem, czy sowa tam jest, czy nie. O, sowa śpi. O, teraz widzicie, głowę Freddy'ego. O to mi chodziło. Jakiś burger roz, rozrzucony. Sówka śpi, okej.
Przez kilka godzin będzie taka muzyczka fajna. A potem będzie cichutko. O, sowa się obudziła, otworzyła oczy. Właśnie, po tym można patrzeć. Bo ona na początku śpi, jak ona wraca na swoje miejsce, albo jak zaczynamy grę. Ładny rysunek. Dom, domek, trawka, słoneczko. Na razie na chillu. A, nie zdążyłeś. Byłem cwańszy. Pierwsza godzina. Co to było? A, sowa leci. Cyk, nie ma. Chyba przy którymś uruchomieniu kamery się zrobi ta dziura tutaj o drugiej. Drugiej, trzeciej, jakoś tak. I ten clown będzie tu zaglądał dodatkowo. Nie ma. Gdzie twój kolega? Pewnie niedługo będzie. Haha, nie ma. Ostatnio cały czas jajco tylko się pojawia. O, sowa gdzieś leci. Lewo. Pilnujmy światła, o. Ty chyba bardzo mnie lubisz, co? Oho, dobra, w końcu jest. Przybył. Nara. Co on tam robił do góry nogami? On po suficie łazi? Oho, sowa gdzieś leci. Prawo. O, dobra, dziura jednak sama się pojawia, patrzy na ścianie. Teraz, momentalnie, o drugiej. Teraz muzyki mi zabraknie. I będzie cisza. Rewolwer tam leży <laughs> jakiś, what the heck. Pomidory na ścianach. Sowa. Okej. Kostek może zaraz tutaj być. A clown zresztą też może zaraz mi tutaj się wystawiać. Oho, Flumpty. Oni obaj się już zbliżają. Tylko nie zasłaniajcie mi sowy, please. Bo będzie źle.
No. Ziomki. Kostek się obrócił. Kostek ma taką minę. Mm. Oho. Clown. Ale kostka też nie ma już na kamerce. Oj, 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 dobra, zamknięte. Tyle dobrze. Tylko cztery godzinki, raczej trzy zaraz, powinny być trzy. Zaraz będzie trzecia. No, spodziewam się gościa. Spodziewam się gościa. Jeden. Clown? Nie, on. Dobra, teraz będzie clown. Teraz musi być clown. No, gdzie jest clown? Czekam na clowna. Trzecia, nad ranem. Jeszcze trochę. Oho, sowa poleciała. Lewo. Dobra, chyba muzyka się skończyła. O trzeciej, dobra. Tak, wyciszyło się. Sowa wróciła, nice. Kostek może zaraz tutaj być. A podoba mi się! O, o kurwa. Lewo, zamknięte. Bo sowa ucieka tym szybem. Oj, o, o, wiedziałem, wiedziałem, zaraz tu będą. Już tu są. Clown albo kostek. Nie, kostek jest jeszcze dalej. No to clown może być. Dawno nie było clowna. Nie, jajco wróciło. No. Ogólnie starą wersję jeszcze można pobrać, gdzie są... Można Luigi'ego zobaczyć. Kurde, clown nie spadaj, ale ty masz blisko. E, można pobrać starą wersję ze strony. Jest Luigi, jest Freddy i tak dalej. Ej. Nie przypominam sobie, żebym już taki pasek miał zapełniony. W Exposure. Dwie godzinki do końca. Cancel. Jakieś takie dźwięki, kurczę, myślałem, że mi burczy w brzuchu. Oho, sowa gdzieś leci. Prawo. Zgaś światło. No. Przyjdzie ktoś łaskawie? Już jest taka pora.
O, wiedziałem. Spodziewałem się ciebie. Cancel. Nie, tylko nie ty. O, sowa. Lewo? Zamknij. Jak sowa nam wparuje, to, to już jest koniec. To mamy od razu jumpscare'a. A ten czerwony też potrafi tam stać i patrzeć na nas. Ale z nim chyba jest gorzej, bo on chyba kradnie nam jeszcze więcej tego paska. O! Już tam jest. Zaraz tu będzie. Tylko godzina nam została. Dobra, Kostek, idź sobie. Czerwony. Czerwony niedługo będzie pewnie. Właśnie. Kurde! Znowu dałem się na niego złapać. Dobra, czyli wychodzi na to, że on wyskakuje koło piątej, czyli już tak godzinę przed końcem. Jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujmy. Dobra, mamy drugą w nocy. I na cztery godzinki. Oho, clown. Teraz będziemy mieli klauna. Zrobił już nam dziursko w ścianie. Znowu. Niedobry. Ale do tej drugiej dotrwałem bez przyłapania. Nikt nawet nie zauważył, że ja tutaj jestem. Oho, sowa. Prawo, okej. Hmm, chwilę przeczekam. Dobra, sowa wróciła, ale spodziewam się, że zaraz wyskoczy e, jaki clown to jajco. O, jest i on. Chwilkę mnie tylko widział i patrzcie, ile mi już paska zabrał. Z jajcem jest o tyle prosto, że on jak się wychyla, o właśnie, zasłania oczy i dopiero później odkrywa je. Więc tu jeszcze zdążę kliknąć ten przycisk. O, cześć. Jakie kombo. Chwila, sowa. Lewo. O, to te przyciski tak świecą. Oko. Trzy godzinki. Ale mam nadzieję, że tym razem się nie dam złapać przez tego czerwonego.
Bo dwa razy pod rząd mnie złapał. Nie miałem żadnego innego jumpscare'a, bo wiadomo, przy innych to ten. Ale ten czerwony zdaje mi się, że więcej zabiera właśnie tego exposure. I dlatego łatwiej paść przy nim. On się głównie o piątej wtedy pojawia. Zdałem sobie sprawę. Cancel. Dobra. Trzy godzinki. Zobaczymy jak... O, sowa gdzieś leci. Prawo, okej. Zgaś światło. Bo spodziewam się podglądacza, zboczeńca, który zaraz będzie się tam ten wychylał i fapał gdzieś tam za rogiem. Żartuję oczywiście. Dobra, cyk. No. Co się zadzieje? Spodziewam się gościa, więc uważam, że to o. To jest najlepszy moment, żeby wyłączyć prąd. Zasilanie. A teraz może być jeszcze kosek albo clown. Właśnie. Właśnie o was mowa. Dobra, sówki nie ma. Dwie godzinki. Za godzinę może czerwony wyłazić. Więc czerwony będzie trzeba uważać. Oho, sowa gdzieś leci. Zamknięte, okej. No to dobrze. A, B, D. Czemu D? Gdzie jest C? Gdzie się podziało C? Tam na ścianie tak patrzę. Tęcza. jeden, dwa, P. Pszczółka. A, B, D. A, B, B. Cancel. Dobra. Nie, niebawem będzie piąta. No, idziemy. Ale tym razem nie było tego jajeczka, tego dużego tutaj stojącego obok mnie. Przede mną, praktycznie. Kostka już tam nie ma, tam jajco się bawi. Jajco się bawi dobrze. Chyba ktoś idzie do mnie. Wiedziałem. Cześć. Cześć! A gdzie jest ten trzeci? Oho. Yy... Lewo. Tam, zgaś. Bo będzie źle. Nie, nie ty. Często mnie nawiedzasz, jajco teraz. Oho. Dobra, czerwony też idzie, jest piąta. Dobra, uważajmy.
Jest piąta, ostatnia godzina. O, jesteś! Nice. Teraz się pilnujmy. Już tak wiele nie zostało. Sowa? Lewo? Okej. Siema. Teraz koniec zmiany. A ile ja zaoszczędziłem paska teraz? O nie. O, idzie ktoś. To takie leciutkie dźwięki słychać, jakby ktoś się przemieszczał. O nie, nie ty. No. Spodziewam się gościa. I to nie jednego. Nie mówię o tym jajcu. Raz. Oho, sowa. Po lewej będzie. Wiedziałem. Akurat mam zamknięte. To o tyle fajnie. Raz, dwa. Jest! Mamy to! W końcu. Co teraz będzie? Coś nowe słowo? Spam. No w sumie spam. A co to jest? One Night at Flumpty's dwa. O kurde, to napisy końcowe. Myślałem, że jakaś minigierka. I znowu widzimy wszystkie te postacie z napisów końcowych. A nie, jest sowa jeszcze. Właśnie, sowy nie było. Co to jest to małe tu? Aha, dobra, to jest to sowa. Eyesore. Eyesore? Co to jest Eyesore? A, ten czerwony, dobra. Już rozumiem, to nie był Redman. Redman był w jedynce. No nic, dobra, śmiesznie było. Dobra, gra mi się podoba. Muszę zobaczyć jeszcze, czy zrobili przypadkiem parodię FNAFa trzeciego i FNAFa czwartego. Zobaczę, czy tam na tej stronce uda się znaleźć. To też nagram. A ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, zostawcie łapkę i napiszcie w komentarzu, czy gra się podobała, co o tym sądzicie i widzimy się w następnym materiale. Na razie, trzymajcie się, hej!